Cześć! Coraz częściej pytacie nas, dlaczego nie jedziecie do Kazachstanu. Odpowiedź jest prosta. Czekaliśmy do samego końca oczywiście, żeby się postarać o rosyjskie wizy, więc z tej okazji będziemy musieli pojechać niestety do Azerbejdżanu.
A wasze dziewczyny to już są też niemiłe przed wyjazdem? A co będziemy robili w tym dodatkowym tygodniu?
Jeszcze częściej się pytacie, co planujemy zrobić z tym wolnym czasem, kiedy nie będziemy jechali aż do Kazachstanu.
Będziemy dłużej w Gruzji, zwiedzimy dodatkowo Armenię, Azerbejdżan i południową Turcję. Na oko bym to robił.
Bo na oko, stary, to wiesz.
No co na oko? A jak to inaczej zrobisz? Dobra, zrób to nie na oko, ty. No i jak to wymierzysz?
Tak jak ostatnio wymierzyłem.
6 i 3. O kurde, niecałe 6. A dlaczego tylko z jednej strony? Przecież tam też nie pasowało. No jak dołożyć?
To jak u fryzjera, jak prosisz, żeby było trochę dłużej.
No mordo, dołóż ty trochę. Tak, to dokładnie tak, jak u fryzjera, żeby było trochę dłużej, stary, to dołóżmy, no.
A po co ci uchwyty jak podczas prowadzenia?
Do trzymania pyty, stary. Ten spray pasuje gamą kolorystyczną do naszego pojazdu.
No chyba nie wygląda, że było malowane.
Stary, jest ciemno i daleko.
Może to jest zła technika.
Technika jest zajebista. Ogrzewamy wnętrze busa, żeby przykleić masę bitumiczną, która wygłuszy i ociepli nasz samochód. Także włączyliśmy pojazd, włączyliśmy farelkę w środku. No i to się odbywa właśnie, w tym momencie to się odbywa.
Wielozgłoskowiec, typowy wielogłoskowiec. Masa bitumiczna służy nie dość, że izolacji termicznej.
Daj.